A więc witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale, w którym zaprezentujemy talię Nilfgaardu na nowej umiejętności Hochsztaplera. Nazwałem ją Truta Hochstapler, no bo opiera się na truciźnie. A zresztą grajmy. Cóż tu dużo mówić. Stwierdziłem, że truta się tu najbardziej chyba nadaje pod tą umiejętność. Nilfgaard na Nilfgaard.
Nie słynę z cierpliwości.
No, będzie ciekawie, będzie ciekawie. O właśnie, Ofirczycy są. Podobnie jak na mojej talii uzurpatora. Dobra. Brak mi oczywiście... W sumie nie brak, bo mam matę, ale Assyrię nie mam, żeby potem w czas stosować. Może tak. Tak. Kurczę, ten mi niepotrzebny był. Chyba, że liczyć, że tą Assyrię nabiorę potem.
Wszystkie ścieżki prowadzą do Nilfgaardu.
Bo mógłbym... Choć nie wiem, czy on nie będzie miał niszczenia artefaktu. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł grać tak odważnie na początek. <laughs> Ale dobra, co weźmiemy to.
Muzyka łagodzi obyczaje.
Zagramy chyba. Spróbuję jednak pod obrońcę chyba to ustawić.
Mnie się nie odmawia.
O, tego się nie spodziewałem, szczerze powiedziawszy. Że na te umiejętności będzie grało na truta. No ciekawe, ciekawe, bardzo ciekawe to jest. Okej. Czyli tu będą kontry, będą na obrońcę, będą na tych arystokratów, spragnione damy. Nie wiem, czy to ciągnąć. Ta karta mi się przyda, niewątpliwie, niewątpliwie mi się przyda, bardzo mi się przyda. Ale podejrzewam, że mogę tej rundy nie ugrać. Choćbym nie wiem, jak się starał. Może trochę zabraknąć. No dobra, zróbmy coś takiego. Zagramy w ten sposób. Nie będę grał chyba tego balu w tej rundzie.
Bo to jednak jest mało prawdopodobne, żebym to ugrał.
Nagonkę czas zacząć. Częste picie skraca życie.
Jeszcze coś bym wrzucić musiał. Tylko problematycznie będzie pod tym względem, że jeżeli on to wygra, on sobie to wtasuje na pierwszym rzucie zaraz Asirią. Tego bym nie chciał. Dobra, zrobimy tak, zobaczymy.
Niech się leje krew! Niech trzaskają kości!
Musiałbym ja mieć pierwszy ruch. Nie wiem, grać ten bal jednak, kurczę. Nie podoba mi się to, że nie mam Asiry. W ten sposób. W ten sposób. Albo zatruję ją, albo zatruję tego. W obydwu przypadkach to jest korzystne dla niego. Poświęcić ją. Raz, dwa. Dwóch arystokratów mam. No chyba, że będę musiał tak zagrać.
Prawdziwe życie zaczyna się nocą.
Będę musiał coś tak zagrać. Z tym artefaktem. Nie chciałem z początku, ale zależy mi, żeby tą rundę wygrać. Tego nie mogę rzucić i tego nie mogę rzucić, a tak to wszystkie mogę wywalić karty. No ale ciekawie, bo on nie ma chyba jak mi zniszczyć tego obrońca, ani oczyścić, ani zniszczyć. To tą trutą się tu posiłkował.
<laughs> Coś na ząb?
Dobra. Tak to zniszczy. Tak, rozegrałeś? Okej. <clears throat> W sumie też mogłem zablokować tą jednostkę, ale wtedy bym nie zszedł do końca z tego. Znaczy chyba, że użyłbym Vincenta, to bym zszedł, ale nie wiem, czy do Vincenta będę używał na razie. Vincent jest dobry pod umiejętność dowódcy. Blok? Nie, tam damy.
Wyborne, doprawdy wyborne.
Tak, zrobimy.
Raz. Tak, najpierw. <clears throat> Nie lubię takich mirrorów grać. Ale cóż zrobić.
Mało kto zapuszcza się do mrocznego lasu.
No udało mu się, udało mu się. Pod tym względem. Dobra, zrobimy coś krwawienie. To i tak najprawdopodobniej zleci. Ale dobra, zablokujmy.
Wyżły coś zwietrzymy.
<clears throat> O. Czy muszę go do pasu? No właśnie już. Pytanie, co bym chciał teraz użyć. Vincent, kurwa, jest dobrą kartą. Stworzyć coś od niego? <laughs> To jest nie wiadomo, co stworzy. Czy to wystarczy to, co stworzy? Można spróbować. Bo tutaj... No, to nie ma sensu. Ten na pewno bym nie mógł grał, ale... On się przyda, muszę spróbować z tym. Aha, no luz. No i luz.
Ach, i ble.
Tyle, że jestem na -1. A musiałbym zagrać tego kusznika. Podejrzewam, że on tam na bank będzie tą Asirę miał. Kurczę. Okej. Ja nie dobrałem. Mam 3 karty, więc takie... Jakieś tam szanse są, ale... Czy na koniec czekać z tą swoją Asirą? Jakbym na koniec ją wystawił. Jakbym na koniec ją wystawił, to bym mógł wyciągnąć scenariusz z Roderika. No nie wiem. Najpierw na pewno wygnamy jego.
Twoje życie należy teraz do mnie.
Bo podejrzewam, że mógłby wtasować to tak na start już. A tego nie chcemy. Ale nasz by się przydał.
Dobrze mi służysz.
Nasz by się też przydało wtasować jakieś. No wiem, będzie chciał mnie przebić. Nie wiem, o co mu chodzi, że dobrze mu służy, ale spoko.
Jakby to tu rozegrać lepiej?
Zapomnij o smutkach.
Nie żeby coś, ale to mi dało opcję do spasowania i zachowania sobie Lasseja. No tak to bym nie miał. Ale to bym musiał Asirę dobrać, kurczę. Jak nie dobiorę, no to jest i tak lipa. Jakbym ją dobrał, to bym sobie wtasował. A Asirę jeszcze jakieś złotko musiałem dobrać. Wtedy miałbym pewny scenariusz. Spróbujemy tak. Przynajmniej Laseja zachowam. A w tej chwili jak będę szedł na -1, no to on będzie miał Laseja. Jest Asire. Ale nie ma drugiej złotej, więc to jest takie... Może będzie ten artefakt, ale niekoniecznie musi być. Może to. Albo w sumie tak. Teraz lepiej. Co jeszcze? Może to. Ja no dama. No okej, przynajmniej mamy arystokratów.
Czuję nutkę Nordlinga.
No dobra, no to my sobie zagramy pod wtasowanie.
Zrobię, co każesz.
W sumie mógłbym cokolwiek tasować, ale oczywiście bal maskowy chcemy najbardziej chyba. Pytanie, czy on będzie miał jakieś jeszcze niszczenie, bo może wtedy nie dobrał, a teraz już ma.
Jestem artystą w swoim fachu.
Więc pod tym względem może być różnorako. W sumie to trzeba pomyśleć, w co dać umiejętność dowódcy. Może Maral niezłą tu opcją. Zablokuję go i stworzę sobie drugiego. I fakt faktem już nie będę miał truty na rozmieszczeniu, ale z rozkazu będę miał trutę. Jest to jakieś rozwiązanie jeszcze. Czemu by nie chyba? Chyba tak będzie spoko. Bo cóż on może mieć innego? Może ma jakiegoś Damiena jeszcze? No ale dobra. A w sumie mogę z tym zaczekać.
Ciekawe, co też
To zmienia fakt, że go zablokuję. Mam i tak jeszcze dwóch arystokratów, więc spokojnie. To i to na pewno będę rzucał, więc się odpali. Poczekamy może z dowódcą jeszcze. Aha.
Gwiazdy mówią, że dziś zwyciężysz.
W ten sposób. No dobra, i tak muszę grać teraz.
Dalej, bez litości!
Trudno, ale nic nie mogę wykluczyć. Może mieć tam tak naprawdę wszystko.
O, coraz mniej rzeczy mnie bawi.
O, patrzcie, miał jednak kontrę. Miał kontrę.
Imponujące.
Miał kontrę. Dobra. Będzie trudniej, będzie trudniej, niewątpliwie trudniej, ale
Ojej, mam coś na zębach?
Zabić można bez przelewu krwi.
nie wiadomo, jak to się potoczy teraz.
Arszenik czy tojad?
To jeszcze trucizna tak nieparzyście trochę będzie. Damy chyba tu.
Ale musiał coś rzucić od tej strony, żeby śmiertelny cios tam przysiadł. Zrobimy tak.
Zrobiłam, co mogłam.
Zobaczymy. Ewentualnie wtedy to na tą trutę, a spragnioną damę Vincentem, ale... No nie, tak ją.
Zamknij oczy, otwórz buzię.
To możemy... W sumie nie wiem, jak to rozegramy. Tego jeszcze nie wiem. Ale on trutę jednej nie użył. Ale podejrzewam, że jeszcze coś ma.
Bić psu bratów!
Sierra? Teraz? Boże, nie znalazł to, czego chciał.
Jeśli zginie magia, zginie ten świat.
Nie mam pojęcia, co to jest grane. No zobaczymy. Trzeba z tymi zaryzykować.
Każdy dzień to dar od Boga.
Każdy ma jakieś słabości, nawet dżentelmen.
Oczekiwałem go, oczekiwałem.
Zaklinam słowa w metal.
A teraz coś specjalnego.
No mimo wszystko chyba to będzie cel.
Poznacie, co to gniew cesarza!
Wyborne, doprawdy wyborne.
No. <laughs> Jaki fart, można powiedzieć. Łatwo nie było. Łatwo nie było i trzeba było pomyśleć. Trzeba było się skupić, to bardzo. Ach, kurczę, łatwy przeciwnik to nie był. To Sirocco mnie całkowicie zaskoczyło w tej grze. No, spoko. Czyli tak jak widzicie, talia jest dosyć prosta w obsłudze. No, bal maskowy jest to tak zrobione, w sumie już tak jest zgrywany ostatnio, zauważyłem, że z Asirą jest dwukrotnie używany. Wcześniej był używany dwukrotnie dzięki klucznikowi, ale umiejętność klucznikowi zmienili i teraz to tego klucznika trochę zastępuje Asira, aczkolwiek ona jest tylko takim półśrodkiem, można powiedzieć, bo jeszcze trzeba jakoś go wyciągnąć z tej talii. No i tutaj przychodzi z pomocą Mata oraz Roderick. No i więc tak widzicie, ja sobie Roderickiem go dobrałem w tej ostatniej rundzie. Ale i tak straciłem go przez Sirocco. Widocznie Sirocco wcześniej nie miał, albo trzymał. Trochę mnie zaskoczył tym Sirocco, ponieważ ja tutaj nie pomyślałem, że Sirocco wrzucić nawet. Stwierdziłem, że mam wystarczająco dużo kart niszczących, choć na artefakt jako tako tu kontry nie ma, bo sądzę, że nie była aż tak konieczna ją tu dawać. Mogłem miotacza petard tu rzucić, ale stwierdziłem, że lepiej dać coś pod trutę albo właśnie pod wygnanie, no bo ta karta jest w sumie głównie przeciwko takiemu Nilfgaardowi, jak tutaj widzieliście, że gra ten artefakt. Generalnie inaczej to taki zapychacz, nie? Znaczy chociaż obecnie na Skellige też można go wykorzystać, bo tam też zagrywają później jednostki z cmentarza. Więc no, czy na Skellige albo Nilfgaard ten kusznik. No i truta, arystokrata, trochę kontroli, aczkolwiek raczej w formie zapychacza. Truta, arystokrata, truta. No to też jest takie spoko nawet, bo jak wejdzie śmiertelny cios, no to 6 punktów dodatkowo mamy, no i ta trucizna, stwierdziłem, że się opłacają tu rzucić. No, Roderick i Mata, tak jak mówiłem, po to, żeby wyciągnąć bal maskowy. Glenis dałem ją z tego względu, że asymilacja tu się parę razy może odpalić. Przy Fionie, przy teście, przy tym, przy zaklinaczach. Więc, a i przede wszystkim przy balu maskowym, nie?
Przy uruchamieniu rozdziału pierwszego i rozdziału drugiego. Dlatego może trochę punktów trzasnąć. Jedziemy dalej. Oto w zależności jak chcecie wykorzystać. Przeciwnik tym razem wykorzystał to jako oczyszczenie. Ja zazwyczaj gram jako trutę. No i dodatkowa asymilacja to taki bonus fajny. Tych uważam, że się opłaca grać, tak jak widzieliście. W sumie oni mi zapewnili tutaj wygraną teraz, bo dzięki tej Keirze to wygrałem. No są spoko, bo 6 punktów, jeden, drugi. Niby wychodzimy na -2, jak tak sumować, no ale jeśli przeżyją, jest na to duże prawdopodobieństwo, jak odpowiednio zagramy. Mamy dodatkową złotą kartę. No i różnie może, czasami może się pechowo trafić z tą kartą, że przyjdzie coś na naszą niekorzyść, nie? Jak na przykład by ostatnią kartę mieliśmy, a tu Kambi, nie? Ale może być sytuacja, że w poprzedniej grze, jak grałem tą talią, mi Tris dało telekinezę. I mogłem sobie tam kartę specjalną jakąś zagrać. Teraz też nie było źle, w sumie Keira też jest silną kartą. Więc fajna, fajna opcja to jest. No i przede wszystkim też pod to, że tu jest asymilacja i tu jest asymilacja. Zawsze wzmocnimy te karty. Lecimy dalej. No Asirę to już mówię, pod wtasowanie balu maskowego. A ewentualnie jakby na cmentarzu balu nie było, możemy sobie coś innego wtasować. Marala albo coś, jeśli, czy obrońcę, jeśli już używaliśmy go wcześniej. Test lojalności też jest spoko. Właśnie pod asymilację, a czasami jeśli gra przeciwnik podobny set, no to można coś wyciągnąć, co się nam przyda. Na przykład właśnie tak jak wyciągłem Vincenta, gdzie spoko było to. Fion, obrońca, no to mi się wydaje, że jest nadal potrzebny, mimo że ostatnio jest dużo, dużo kontr na obrońców, to mimo wszystko są nadal potrzebni z uwagi choćby na asymilację, aczkolwiek może bardziej nawet na tych, czy artefakt, żeby chronić. To jest też dobra opcja. Matta Curie, no to tak mówiłem, żeby wyciągnąć sobie bal. Bal albo Vincenta, jeśli bal mamy, ale to zazwyczaj bal. Maral jest bardzo silną kartą nadal. Pod trutę zwłaszcza warto go mieć. Vincenta warto mieć. W sumie tutaj tak zrobiłem, że zawsze można z dowódcą go zagrać przeciwko czemuś, nie? Albo można dograć zamiast tam trucizny, jeśli mamy nieparzyście karty, potrujemy i zostanie nam trucizna, a nie mamy czym dobyć, no to zawsze może polecieć Vincent. No i bal maskowy, no to taka główna tu karta w sumie pod ten archetyp. Także sądzę, że nawet spoko jest ta talia. Ma swoje mocne i słabe strony, ale to w sumie jak każda, nie? Pograjcie, oceńcie, piszcie w komentarzach, co o niej sądzicie. No i zachęcam do subskrypcji kanału, bo na bieżąco wrzucam takie różne talie. Poprzednio było Skellige, a następnym razem zobaczyłem, może się podejmę syndykatu, którego tak bardzo nie lubię. <laughs> Ale to piszcie w komentarzach też, jaką talię bym miał złożyć, to może złożę coś, co wy zaproponujecie. Także, i link do talii będzie poniżej w opisie pod filmem, więc możecie sobie ją pobrać z biblioteki Gwinta. I zapraszam również na stronę na Facebooku, gdzie informuję na bieżąco o dodanych filmach, o streamach na Twitchu. Także póki co się żegnam, bywajcie, na razie, hej.